A na koniec cud techniki dziewiętnastego wieku, czyli tajemnica księcia Donnersmarcka. Niedługo będzie mógł ją odkryć każdy. Władze Świerklańca chcą udostępnić turystom sześćset metrów podziemnych tuneli biegno, biegnących pod byłą posiadłością. Dziś sprawdzono, czy trasa będzie się do tego nadawać. Wojciech Bularz.
Pałac Kawalera to jeden z nielicznych obiektów, które ocalały na powierzchni ziemi po Donnersmarckach. Ale wystarczy zejść do piwnicy, aby odkryć zupełnie inny świat.
Tutaj mamy y, taką jakby szolę górniczą. Oczywiście nie jest to żadna szola górnicza, bo nie znajdujemy się w kopalni.
W końcu pod domem magnata górniczego nie mogło zabraknąć korytarzy z takimi tajemniczymi elementami jak wystające cegły.
W końcu dowiedzieliśmy się od starych majstrów, że ma to taki efekt, że dzięki y, tym wypustkom nie ma tutaj pogłosu. Można normalnie rozmawiać, a wiadomo, że te ciągi technologiczne
Na przykład o tym, po co księciu pruskiemu niemal kilometr lochów.
Tunele były potrzebne do ciągów technologicznych, dopływ wody, zasilanie, ogrzewanie, ścieki. To schodziło tymi tunelami.
Drugi najbogatszy arystokrata pruski nie bał się eksperymentów.
Bardzo często ja ich porównuję do szefa Microsofta. Nowości techniczne umieli bardzo szybko wprowadzić w życie i umieli z tego mieć, czerpać jakiś dochód.
O dochodzie, ale z turystyki myśli też gmina.
Jeżeli będą wszystkie decyzje związane zgody z nadzoru budowlanego, z, od konserwatora czy z innych instytucji, to spróbujemy go tak dostosować, żeby tam pewne rzeczy ludziom pokazać, żeby to było atrakcją turystyczną.
Plany ambitne, terminy również. Gmina chciałaby udostępnić tunele już w przyszłym roku.
można by takie tutaj miejsca spoczynkowe zrobić z wizualizacjami, z, przedstawić pewną historię tego miejsca.
Choć jeszcze mnóstwo tej historii pozostało tutaj do odkrycia, szczególnie pod ziemią. Wojciech Bularz, Aktualności.